Co pokażemy dzisiaj? Krótki wstęp do MFT, czym jest MFT, kiedy potrzebujemy tego MFT. Pokażę Państwu krótkie demo, jak można działać, dysponując dobrym systemem file sharingu, jakie są przykłady zastosowania zarządzanego transferu plików. Pokażemy krótkie demo i podsumowanie. Zaczniemy od definicji, czym w ogóle jest MFT. Ja tutaj znalazłem taką definicję w Wikipedii, chociaż tych definicji w sieci można znaleźć mnóstwo. Posłużyłem się Wikipedią jako mniej więcej taką obiektywną definicją i co ona nam mówi? Mówi, że jest to technologia, która zapewnia bezpieczny transfer plików w niezawodny i wydajny sposób. To jest jedna główna rzecz. Druga rzecz to jest bezpieczeństwo, a konkretnie alternatywa dla niebezpiecznych protokołów takich jak FTP czy HTTP. Trzecią rzeczą, na którą ta definicja akurat zwraca uwagę, to jest unikanie niestandardowych skryptów i spełnianie wymagań bezpieczeństwa i zgodności. Zanim przejdziemy do zarządzanego transferu plików, zajmijmy się chwilę tym, co jest bazą takiego systemu. Aby w ogóle zająć się MFT, w pierwszym kroku musimy wprowadzić dobry system file sharingu, czyli współpracy na plikach i ich współdzielenia, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz organizacji. I teraz jakie kryteria powinniśmy przyjąć, aby wdrożyć dobry system file sharingu, który później będzie bazą do systemu MFT, który będzie miał cechy automatyzacji, niezawodności, takie, którymi powinien się charakteryzować dobry system MFT. I pierwszą rzeczą to jest prostota. To chciałem zwrócić uwagę szczególnie na pierwszą rzecz, bo pracujemy, szczególnie w IT, pracujemy dla tak naprawdę końcowych użytkowników i to w zasadzie oni decydują o tym, jaki będzie poziom satysfakcji z działań ich kolegów z IT. Więc dostarczcie im taki system, z którego będą chętnie korzystać, który będzie się łatwo integrował z aplikacjami, których już używają, Będzie miał proste interfejsy, będzie miał aplikację mobilną, pluginy do popularnych aplikacji i tak dalej. Poza tym możliwość samodzielnego wysłania zaszyfrowanej wiadomości, czy decydowania o nadaniu uprawnień do zasobów samodzielnie, bez składania wniosku na przykład w helpdesku czy u innych osób w IT. Kolejna sprawa to jest system zarządzalny. Przez zarządzalny system rozumiem możliwość takiego dostosowania systemu, aby był zgodny przede wszystkim z regulacjami, czy to RODO, czy to innymi branżowymi, <clears throat> na przykład jednostek publicznych, instytucji finansowych. Poza tym bardzo ważną kwestią jest dostęp do łatwej identyfikacji przepływu plików. Skąd, dokąd, kto, kiedy, przez kogo udostępniane oraz wszelkie oznaki anomalii, które dzieją się w systemach. Do tego wszystkiego zwracajcie uwagę na to, czy system, który chcielibyście zaimplementować, nie ma przypadkiem użytkowników, którzy widzą wszystko. Na przykład możliwość zajrzenia w dane, które są wymieniane pomiędzy prezesem a dyrektorem finansowym firmy. No, takie dane niekoniecznie powinny być dostępne dla administratorów IT, ale z drugiej strony potrzeba systemu, który umożliwi odtworzenie pliku, który taki dyrektor finansowy przypadkowo skasował. Na to powinna być też szansa. Trzeci element dobrego systemu file sharingu to jest bezpieczeństwo. I to jest temat bardzo szeroki. To oddzielny webinar moglibyśmy w tym temacie zrobić, więc zwrócę uwagę na kilka podstawowych elementów. Przede wszystkim, czy ten system wpisze się w infrastrukturę bezpieczeństwa, którą już dysponujemy w firmie. Czy dostęp do niego nie ma jakichś słabych stron, czy ta autentykacja jest bezpieczna, czy my jesteśmy dysponentem kluczy szyfrujących, czy na przykład dostawca. Są systemy, w których dostawca jest właścicielem kluczy szyfrujących.
Czy udostępniamy jakieś dane w chmurze? <clears throat> Czy wszystkie dane są szyfrowane, zarówno w spoczynku, jak i w ruchu? Kolejna rzecz, czy niepowołana osoba dysponująca linkiem do jakichś naszych zasobów będzie mogła ten link przekazać komuś innemu i ten ktoś będzie mógł się dostać do naszych danych. I bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, czy ten system wpisze się w to, co już mamy, jakie elementy bezpieczeństwa już mamy, takie jak DLP, ATP, SIEM, czy system podwójnej autentykacji. Czy to będzie wszystko ze sobą działać i zgodnie działać. Oraz bardzo ważna rzecz bezpieczeństwa, czy system jest odporny na ransomware. I czwartym elementem, na który zwrócę uwagę, to jest, ja nazwałem tutaj jak kryterium integrowalności. Myślę tutaj o takich rzeczach jak to, czy aby zapewnić zarządzany transfer plików, to musimy najpierw pliki kopiować na jakiś zasób, który taki transfer będzie umożliwiał. Czy mamy jednak możliwość dopięcia się do naszych zasobów, które już mamy i potraktowania ich jako źródło. Czy to będą zasoby tylko on-premise, czy będą to zasoby również w chmurze. Czy na przykład jesteśmy w stanie bezpiecznie udostępnić dokument, który leży gdzieś na naszym OneDrive'ie albo serwerze plików wewnątrz organizacji. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo i współdzielenie plików w Office 365, to na ten temat mieliśmy osobny webinar i on jest do obejrzenia na naszych zasobach, na naszym kanale YouTube, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to zachęcam. I drugi element integrowalności to jest automatyzacja. Czyli czy można wprowadzić jakieś operacje automatyczne bez udziału człowieka? I ten element płynnie przenosi nas do MFT, zarządzalnego transferu plików. Teraz króciutkie demo. Pokażę demo w temacie file sharingu.
Prosty przypadek. Załóżmy, że mamy system, który generuje nam umowy z klientami. Te umowy są wrzucane w jakiś folder pod hasłem umowy. Generowane to jest w Wordzie. I teraz pracownik takie umowy z klientami powinien przesłać do poszczególnych klientów, aby oni nanieśli swoje poprawki, uwagi, zastrzeżenia, wypełnili swoje dane i tak dalej. Co musi zrobić pracownik? Przede wszystkim musi wiedzieć, z kim ta umowa ma być zawarta i komu wysłać taki, nazwijmy to, draft umowy. Te wiadomości muszą być dobrze, jeśli są na przykład w metadanych plików, że pracownik sobie odnajdzie, o tutaj mamy numer klienta, mail do klienta i OK. Więc wiemy, kto to jest. No czasem trzeba po prostu zajrzeć do środka pliku, żeby zobaczyć, dla kogo ten plik jest dedykowany. Załóżmy, że dysponujemy jakimś systemem file sharingu. My tutaj całość prezentacji pokazujemy na systemie Kiteworks. Zaloguje się pracownik do takiego systemu. I załóżmy, że procedura mówi, żeby taki plik, który jest dedykowany danemu klientowi, wrzucić do jego folderu, do którego on ma dostęp. Więc mamy folder dane udostępniane dla klientów, ale widzimy, że takiego folderu jak tam był klient 1, 2, 3, 4, to takiego folderu nie ma, więc taki klient jest kimś nowym. Pracownik musi zrobić to ręcznie i wpisać folder klienta 1, 2, 3, 4.